Wiara w lepsze jutro. Pod takim hasłem odbył się wczoraj, zorganizowany już po raz osiemnasty w kościele pod wezwaniem Chrystusa Króla Wszechświata w Pabianicach jesienny przegląd piosenki maryjnej.
Kto nie boi się wierzyć, że się uda? Ja nie, ja wierzę, wiara czyni cuda. Kto nie boi się wierzyć, że się
Na festiwal przyjeżdżają zespoły z całej naszej archidiecezji, a nawet spoza, ponieważ przyjeżdżają zespoły ze Zduńskiej Woli, z Sieradza, z okolic Zduńskiej Woli. Celem tego przeglądu jest przede wszystkim ubogacenie swojej wiary, ale również wspólne spotkanie z tymi, tych dzieci, które tutaj na ten przegląd przyjeżdżają.
Chcemy zebrać jak najwięcej osób, które śpiewają ku czci Boga. Po prostu.
Jesteś moim światłem, nauczycielem, jesteś mą ostoją, wybawicielem. Nade mną jest moc, nade mną jest siła, nade mną jest moc, która góry poruszyła. Nade mną jest moc, nade mną jest siła, nade mną jest moc, która góry poruszyła.